Witamy Państwa w programie Dobre, bo Polskie. Przedstawiamy tu podkarpackich przedsiębiorców, których priorytetem jest oparcie działalności na lokalnym rynku. Tu żyją, tu pracują i tutaj świadczą usługi. Są z różnych branż, ale łączy ich jedno – patriotyzm gospodarczy. Polska żywność to klejnot. To nie slogan. Nasza branża spożywcza najszybciej odrodziła się po kryzysie związanym z transformacją ustrojową. Stała się jednocześnie ważnym stymulatorem wzrostu gospodarczego. Jednak po latach otwarcia naszego rynku obecnie sieci zagraniczne, choć stanowią zaledwie trzecią jego część, przejęły ponad osiemdziesiąt procent obrotu żywnością. Dlatego dziś w programie Dobre, bo Polskie odwiedzimy polską sieć sklepów spożywczych FRAC. Jej właściciel Stanisław Frąc uważa, że najwyższy czas na odrodzenie zasady wybierajmy polskie.
Na dzień dzisiejszy zostaje nam podjęcie i wejście na drogę patriotyzmu ekonomicznego. Jak sobie to wyobrażam? Sieci zachodnie dają to, co dają, a właściwie są lepsi od polskich tylko w cenach artykułów tak zwanych suchych. Natomiast polskie sieci starają się i często mają znacznie wyższą jakość artykułów świeżych. Nasza rola jest również bardzo podobna. Naszym celem jest, żebyśmy w sprzedaży mieli siedemdziesiąt ponad procent artykułów świeżych, natomiast firmy zachodnie mają do dwudziestu procent.
Pierwszy sklep firmy, która działała jeszcze tylko jako Delikatesy Centrum, powstał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku w Krośnie. Prezes Frąc chciał jednak zrobić kolejny krok w rozwoju.
W związku z tym, że Delikatesy Centrum były sklepami, które były bardzo popularne wśród naszych rodaków, mnóstwo ludzi nas odwiedzało, pomyśleliśmy, czy już jest zamknięty rynek dla Polaków, czy jeszcze jest szansa. Szansa na to, żeby stworzyć coś nowego i stąd jest właśnie ten e, koncept marketingowy FRAC.
Ponieważ podstawą działalności sieci są produkty świeże, niesie to za sobą ścisłą selekcję towarów, które trafiają do sklepów.
Mamy rozbiór mięsa, który nie dotyka żadnej chemii. Klient akceptuje to, wybiera i dziewięćdziesiąt procent mięsa, które sprzedajemy, to pochodzi z naszego rozbioru, czyli bez konserwantów, chociaż jest droższe.
Kupujemy półtusze od lokalnych rolników, rozbieramy je codziennie i codziennie one są dostarczane na sklep. Jeżeli chodzi o wołowinę, typowo wszystko, co można uzyskać tak naprawdę z ćwierci wołowej, czyli to będzie karkówka, to będzie udziec wołowy, to będzie antrykot. Tak naprawdę mamy pełną, pełny asortyment. Jeżeli chodzi o w ogóle ćwierci wołowe, handlujemy wołowiną typu limuzyny.
Te półtusze są przede wszystkim z polskich świń. Kupujemy klasę E, klasę S, czyli najwyższe klasy. Jeśli surowiec przyjeżdża do naszego zakładu, mimo że jest nasz surowiec, w zakładzie również jest dokładnie sprawdzany przez technologa pod względem organoleptycznym i jeśli tylko technolog ma najmniejsze jakieś wątpliwości, po prostu to mięso nie zostaje przyjęte.
Jeżeli chodzi o wędliny, mamy kontakt i wyłączność u producenta, który posługując się metodami dziewiętnastowiecznymi, produkuje tylko i wyłącznie na nasze zlecenie i na potrzeby. Produkując w ten sposób, uzyskujemy maksymalną świeżość. Jedna czwarta wędlin sprzedawanych w naszych sklepach właśnie pochodzi z tej małej regionalnej wędzarni.
Na każdym etapie produkcji technolog jest w stanie sprawdzić każdy element tej produkcji. Większość wyrobów jest wędzona w tradycyjnej wędzarni, które są opalane drewnem i staramy się korzystać z receptur, które opierają się na naturalnych składnikach.
Następną rzeczą, którą mamy dużą satysfakcję, to są owoce, warzywa. U nas jest system taki, że codziennie są dokonywane zakupy od producentów na trzech giełdach w Warszawie, Krakowie i w Sandomierzu. I zasada jest taka, że dzisiaj zebrane w polu, jutro jest jako oferta w sklepach.
Musieliśmy znaleźć takich dostawców, którzy by byli skłonni dostosować swoje uprawy, swoją produkcję pod nasze wymogi i potrzeby. Czyli jak najmniej chemii, jak najwięcej naturalnych środków ochrony tych roślin czy, czy, czy warzyw. No i przede wszystkim ciągłość dostaw. W tej chwili dążymy do tego, żeby jak najwięcej produktów dostępnych na naszej sieci były produkowane ekologicznie, czyli z zastosowaniem niechemicznych środków ochrony, a naturalnych.
Podkarpacie jest daleko od morza, dlatego zapewnienie świeżych ryb jest nie lada wyzwaniem.
Na tej zasadzie pracujemy, że wysyłamy nasze auto do Władysławowa. Ono prosto z produkcji zabiera produkty ryby wędzone i świeże i wieczorem jest tutaj w Rzeszowie, rozdział następuje na sklepy i rano w całej sieci sklepów te ryby są.
Postawienie sobie warunku, że chcemy mieć świeży towar, świeżą rybę, świeże mięso, świeżość, nie jest problemem dla żadnej sieci, żeby sobie postawić ten warunek, ale problemem jest to, żeby ten warunek spełnić tak naprawdę. I tutaj właśnie wchodzi to, że musimy mieć e, żelazną samokontrolę tego, co robimy, tak? Musimy e, pomimo zwiększonych kosztów, bo wiadomo, że to będą większe koszty tak naprawdę, e, musimy przekonać tego klienta, że towar, po który przychodzi, zawsze będzie ok.
Dla prezesa Stanisława Frąca ważne jest, by współpracować z lokalnymi firmami. Zagraniczna konkurencja jest bardzo silna, to jednak wcale nie musi skutkować lepszymi cenami. Liczy się bowiem nastawienie patriotyczne.
osiemdziesiąt procent rynku artykułów spożywczych należy już do sieci zagranicznych. Wystarczy im dziesięć procent, żeby zmonopolizować rynek i proszę wierzyć, w ciągu pięciu lat trzysta do czterystu procent ceny wzrostu. Więc klienci mają e, bardzo duży interes w tym, żeby jednak była konkurencja, bo jak będzie konkurencja, a tą konkurencją dla nich są tylko firmy krajowe, to te ceny będą tak jak dzisiaj, one będą porównywalne, one będą konkurencyjne. Myślę, że nie powinniśmy mieć kompleksów. Polacy są bardzo zdolnym narodem, bardzo pracowitym i takim, którym się, którym się chce walczyć. Polacy potrafią walczyć do końca. Kiedy byliśmy importerem samochodów marki Peugeot, z fabryką Peugeot, mieliśmy umowę, to warunek był taki. Przywieźć te samochody mogła tylko firma francuska. Ubezpieczenie było tylko francuskiej firmy. I bank był tylko francuski.
Marzy mi się e, taka sytuacja w Polsce. I to jest do zrobienia i to byłby wielki sukces. Ja mi się marzy, że kiedyś tak będzie.
W zeszłym roku rynek spożywczy w Polsce wzrósł o niemal cztery procent. Jego wartość przekracza już dwieście pięćdziesiąt miliardów złotych. Według ekspertów w kolejnych latach ta tendencja się nie zmieni. Państwu jeszcze przypominamy, że nasz program można oglądać też na stronie rzeszów kropka t v p kropka p l oraz mobilnie w aplikacji T V P Stream.